Ej, siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie. Z tej strony Kruszakus i nagrywam to już chyba po raz 10, czy coś w tym stylu. Próbuję się jakoś rozkręcić, a potem gubię myśl i wychodzi z tego jedno wielkie badziewie, ale nieważne. Dobra, słuchajcie, ogólnie dzisiaj nie miało być żadnego odcinka z BFH, bo po prostu mi się nie chciało. No ale z racji tego, że kurczę, dzisiaj jest 11 kwietnia, czyli w sumie są to trzecie urodziny mojego kanału, no to stwierdziłem, że kurczę, zrobię taki specjał i po prostu w dniu, tak, taki specjał w dniu, w którym kompletnie mi się nie chce nagrać BFH, nagram BFH, po prostu wrzucę to na kanał i tyle. <laughs> Sorry, pewnie się spodziewaliście jakiegoś montażu czy czegoś w tym stylu. No, sorry, nie stać mnie na to kompletnie ostatnio, ale nieważne. Zresztą kurczę, po formacie musiałem, znaczy no po formacie, no po zmianie dysków to w zasadzie nie mam żadnego materiału, z którego mógłbym zrobić jakiś montaż, także wybaczcie. A quizów ani żadnych takich innych rzeczy jeszcze nie mogę robić na kanale, bo mam ten zablokowaną możliwość dodawania adnotacji oraz umieszczania filmów niepublicznych przez jeszcze parę tygodni, także wybaczcie, no. Na razie tego nie będzie. Dobra, ale nieważne. Słuchajcie, trzecie urodziny mojego kanału. Wow, nie spodziewałem się, że tak długo to wszystko pociągnie. Ogólnie taki zamiar był z tym kanałem, że wrzucę tutaj parę filmików dla paru kolegów, żeby sobie pooglądali, jak zestrzeliwuję samoloty czołgiem z powietrza i w ogóle prosto z nieba. <laughs> I nie spodziewałem się w ogóle, że to w jakikolwiek sposób, nie wiem, zaowocuje jakimś zainteresowaniem wokół mojej osoby. No i oczywiście nie do końca zaowocowało, bo nie z tego powodu stałem się jako tako popularny wśród społeczności BFH, tylko za te moje komentarze, a komentarze zacząłem nagrywać dopiero w 2012 roku i na początku były te komentarze tylko i wyłącznie po angielsku, ale no, z racji tego, że dużo osób się zorientowało, że jestem z Polski, no to zaczęto mnie po prostu namawiać regularnie, żebym nagrywał jakieś komentarze po polsku. W końcu dałem się namówić, był ten mój pierwszy filmik po polsku, ten tam, nie wiem, pierwszy komentarz po polsku po prostu na wyspie Wake. Bardzo taki fajny, w ogóle chyba mój ulubiony filmik w moim wykonaniu, do którego mam straszny sentyment i który od czasu do czasu sam sobie zapuszczam i po prostu śmieję się z tych głupot, które wygadywałem te parę lat temu, ale fajne czasy były. No i potem oczywiście ten pojawił się na bardzo krótki okres czasu, co prawda, ale pojawił się multi, zainteresowanie z jego strony. No ale kurczę, niestety akurat był to ten moment, kiedy BFH zaczęło się kompletnie pieprzyć, czyli te crashe serwerów takie bardzo regularne, które uniemożliwiały kompletnie grę, zepsuty matchmaking i serwery Branzon po prostu tak zniechęciły Multiego i całą masę zresztą graczy, że niestety Multi postanowił sobie odpuścić BFH, ja przy tym BFH zostałem i no cóż, teraz on jest gwiazdą, a ja śmierdzę KM. <laughs> Ta, nie no, żartuję.
Ale <laughs> no cóż, potem były właśnie takie jakieś wzloty, upadki, prawda, poznałem Hendela, potem się z nim pokłóciłem, potem były dramy z wiadomo kim, całe to TFC, hakerstwo wszędzie się szerzyło i tym podobne, ale przez cały czas siedziałem na tym YouTubie, nagrywałem swoje materiały, czasami na wesoło, czasami z dobrym humorem, czasami narzekałem i w ogóle, ale no koniec końców wytrzymałem te 3 lata na te nagrywania filmików i no przez cały czas tutaj jednak jestem, prawda? Także no chyba jednak wskazuje to na to, że sprawia mi to przez cały czas jakąś taką no dużą przyjemność w sumie, prawda? Czasami mi się nie chce, ewidentnie mi się nie chce, ale po prostu czuję jakąś taką presję. A czy może nie do końca presję, tylko wiecie, ja bardzo lubię takiego biznesmena z Ameryki. Koleś nazywa się Dana White. To jest w zasadzie prezydent UFC, czyli Ultimate Fighting Championship, prawda? Wszyscy chyba wiemy, co to jest, prawda? Największa organizacja na świecie zajmująca się walkami MMA. I on powiedział, że raz miał taki dzień, że po prostu nie musiał nic robić, nie musiał nic robić, nie musiał nic robić, przepraszam, przejęzyczam się. Usiadł sobie przed komputerem, czy tam przed telewizorem, włączył sobie konsolę, chyba tak to było, i po prostu przez cały dzień grał. Potem wieczorem, kiedy już wyłączył sobie konsolę, pomyślał sobie, wow, ja pierdolę. Przejebałem cały dzień nagrania na komputerze. Nic nie zrobiłem, nic nie osiągnąłem, zmarnowałem cały dzień. No i od momentu, w którym zacząłem tak regularnie nagrywać na YouTubie, właśnie takie podejście mi towarzyszyło, że jeżeli siedzę przez cały dzień przed komputerem i po prostu nic z tym nie robię, no to tak naprawdę marnuję tylko i wyłącznie czas. Dlatego postanowiłem po prostu coś zacząć z tym robić i jako taki kreatywny sposób wykorzystywać swój czas przy komputerze, między innymi właśnie na nagrywanie filmików i starałem się to robić po prostu jak najczęściej, żeby mieć tę świadomość, że po prostu cały, no może nie cały dzień, ale parę godzin nagrywania przerodziło się w jakąś pracę, prawda, czyli w nagranie filmiku, który trzeba nagrać, złożyć potem cały projekt w Sony Vegasie, zrenderować, opublikować i tak dalej. Co prawda kiedyś to wyglądało znacznie gorzej niż teraz, bo wtedy po prostu wrzucałem jakieś takie, nie wiem, rundki prawie bez muzyki w ogóle przez jakiś czas. Nie robiłem sobie żadnych, nie wiem, nie miałem żadnych miniatur na kanale, dopiero ostatnio to wprowadziłem, co prawda, ale teraz już się nad tym pracuję. Muzyczki nie było, nie było żadnej obróbki, nie było po prostu niczego. Tak, nawiązanie do Kononowicza, jeżeli ktoś pamięta kolesia. No ale kurczę, w każdym razie po prostu zawsze miałem takie przeświadczenie, że, znaczy no, zawsze, od momentu, w którym ja to usłyszałem z ust właśnie tego mojego ukochanego biznesmena, że trzeba jakoś produktywnie wykorzystywać swój czas. No i właśnie dlatego po prostu przez cały czas regularnie nagrywam na YouTube. Oczywiście czasami mam jakieś zawieszki, czasami mam jakieś spadki motywacji.
Co jest związane oczywiście z tym, że przez cały czas nagrywam jedną grę, <laughs> która mnie po prostu delikatnie powiedziawszy wykańcza psychicznie, no ale nieważne. Słuchajcie, no po prostu mam takie teraz, takie właśnie nastawienie w sobie wyrobiłem przez te około 3 lata siedzenia na YouTubie, że po prostu dzielić się swoją pasją, swoim zainteresowaniem z szerszą publicznością, a nie tylko i wyłącznie robić to dla siebie samego i tak naprawdę no, <laughs> przesiadywać przez parę godzin przy komputerze bez żadnych efektów, bez żadnego pozostawiania po sobie jakiegoś, nie wiem, śladu na tym świecie, prawda? Nie wiem, może to dziwnie zabrzmiało, ale tak to powinno mniej więcej zabrzmieć, prawda? Bo człowiek jakiś tam, coś tam po sobie zawsze chce zostawić, odcisnąć swój znak na świecie, kurwa, jak to głupio brzmi, nieważne, wiecie chyba, o co mi chodzi, prawda? No i właśnie z tego powodu przez cały czas ostatnio nagrywam bardzo regularnie, zresztą po 5 razy w tygodniu staram się wrzucać jakieś filmiki. W zeszłym tygodniu miałem delikatny, delikatny spadek formy, delikatny spadek motywacji, ale jak sami widzicie, wróciło na nowo po wprowadzeniu paru nowych gier, paru nowych tytułów, jak obiecywałem na swój kanał. Ale wiecie, te 3 lata ostatnie po prostu uświadomiły mi, że kurde, nie można się zamykać tylko i wyłącznie, nie można się ograniczać tylko i wyłącznie do jednej rzeczy, do robienia tylko i wyłącznie jednej rzeczy i liczenia na to, że to się sprawdzi, bo tak nie zawsze w życiu wychodzi, prawda? Kiedyś na przykład bardzo chciałem być kucharzem. Zatrudniłem się, znaczy w zasadzie to po znajomości dostałem pracę w takiej bardzo fajnej, nieistniejącej już restauracji. Przez parę miesięcy tam pracowałem i zajebiście mi się tam pracowało, naprawdę po prostu każdego dnia miałem tam ochotę przychodzić, specjalnie brałem jakieś nadgodziny, jak tylko na przykład ktoś zachorował czy coś w tym stylu i musiałem przyjść za niego, to zawsze przychodziłem. Zajebiście mi się pracowało i chciałem bardzo tam pracować dalej i rozwijać się i awansować, że tak powiem. No ale cóż, niestety restaurację po paru miesiącach zamknięto i no cóż, musiałem poszukać sobie jakiegoś nowego miejsca pracy. No i przez cały czas, przez jakieś pół roku pchałem się w tę gastronomię i niestety, kurde, okazywało się, że to wcale nie jest takie kolorowe ani fajne, że najczęściej po prostu trafia się do jakichś totalnych gównianych sieciówek, że jest to po prostu totalny stres, zapierdol za marne pieniądze i często po prostu walka, że tak powiem, z własnym sumieniem, bo kiedy na przykład pracodawca każe wam, nie wiem, odkazić octem gnijące mięso, zasypać gigantyczną ilością przypraw, a potem to upiec i dać to potem <laughs> ludziom na talerz, no to kurwa maś. Ja jeszcze znajdujecie parę much ogólnie, parę takich martwych, fajnych, fajnych, tłustych, martwych much w takich kurczaczkach. No po prostu zaczynacie szaleć i w ogóle i stwierdzacie, że macie to w dupie, wypierdalacie wszystko do śmietnika, a potem szef ma strasznie duże pretensje do was, a wy mu potem mówicie, a si kutasa, kutasie jebany frajerze i w ogóle.
Czego nie zrobiłem, ale powiedziałem mu, że to jest nieetyczne, nieładne i w ogóle i te kurczaczki trafiają do śmietnika. Także spokojnie. Nigdy nikogo nie otrułem swoim żarciem. Ale ogólnie, nie? Chciałem się przez dłuższy czas rozwijać w ramach czegoś, co niestety okazało się kompletnie nieprzyszłościowe i tak no, ograniczałem się przez około rok do tej gastronomii, pchałem się na siłę i w ogóle, pomimo tego, że ewidentnie było widać, że po prostu nie przynosi to żadnych efektów. No i tak właśnie po tych 3 latach na YouTube dochodzę do wniosku, że kurczę, nie ma do końca sensu przez cały czas robić tylko i wyłącznie jednej rzeczy, bo męczy to mnie, wydaje mi się, że męczy to was, pomimo tego, że ewidentnie po prostu chcecie, żebym nagrywał głównie BFH, to jednak kurczę, no fajnie by było. Przepraszam, muszę wziąć sobie łyżkę kawy, herbaty. To jednak fajnie było wprowadzać regularnie jakieś nowe rzeczy, urozmaicać to wszystko, być takim właśnie bardziej wszechstronnym, o, dobre słówko, wszechstronnym. No i to jest właśnie taka moja refleksja chyba po tych 3 latach bycia na YouTubie, bo no już kurde, nie chce mi się rozwodzić na temat tego, że BFH upada. Wszyscy to wiemy, po prostu każdy może spojrzeć mniej więcej, jak wyglądają fora. Polskie fora zostały już pozamykane, wiele zagranicznych też zostało pozamykanych, wiele w ogóle stron, które były jakoś tak powiązane z BFH, typu Matt Stater, była jakaś taka bardzo śmieszna stronka, na której można było zobaczyć, kto jest najlepszym gunnerem, według statystyk, kto jest najlepszym gunnerem na świecie, kto jest najlepszym soltkiem na świecie, kto jest najlepszym komandosem i w ogóle graczem całościowo najlepszym na świecie, według statystyk oczywiście, i ludzie z tego powodu statpadowali i w ogóle też tę stronkę zamknięto. I w ogóle, no kurwa, znowu się rozwodzę nad tym wszystkim. No nie, w każdym razie BFH przestało się rozwijać, prawda? No mówię oczywiście o BFH, bo to jest, jakby powiedzieć, 90% mojego kanału, prawda? BFH przestało się rozwijać, ale kurde, ja nie chcę właśnie przestać się rozwijać tak samo jak BFH. A wydaje mi się, że właśnie towarzyszyło mojemu nastawieniu w zeszłym roku takie myślenie, że nie ma sensu pracować nad odcinkami, nie ma sensu dodawać muzyki, nie ma sensu robić miniatur, nie ma sensu mieć banera, nie ma sensu mieć awatara. Skoro tak naprawdę tak czy siak nikt nowy tego nie obejrzy, tylko przez cały czas będzie mi oglądać stała ilość osób i tak dalej. No i właśnie przez taki głupi tok myślenia wydaje mi się, że jestem w miejscu, w którym jestem, a mógłbym być znacznie dalej i po prostu być teraz o wiele bardziej zadowolony z tego swojego kanału, ale no cóż, no tak akurat wyszło i kurczę, po prostu po tych 3 latach dochodzę do wniosku, że tak dalej być nie może i no, z tego właśnie powodu między innymi w tym tygodniu ponagrywałem troszeczkę innych gier i będą się one bardzo regularnie zresztą pojawiać na moim kanale i w ogóle będzie dużo urozmaiceń właśnie.
No muszę po prostu wprowadzić jakieś urozmaicenie. To będzie dobre, zarówno mi się wydaje, że dla was, jak i dla mnie, bo kiedy robi się przez cały czas jedną rzecz, to po prostu towarzyszy temu takie zużycie, zmęczenie psychiczne i tak dalej. Ja teraz na przykład nie jestem w stanie wejść do gry i na żywo nagrywać komentarze, po prostu już nie mam zielonego pojęcia, co mam mówić. Wszystko już chyba zostało powiedziane i chciałem po prostu powiedzieć coś innego niż tylko i wyłącznie o volley shot, ballistic i pocisnąłem szwagra w czołgu, czy coś w tym stylu. <laughs> Wiecie, o co chodzi, prawda? No w każdym razie. W każdym razie właśnie do takich refleksji doszedłem po 3 swoich latach bycia na YouTubie. Także jedną z tych refleksji jest to, że ta gra, delikatnie powiedziawszy, się. Wystarczy tylko popatrzeć na to, co się działo w moim gameplayu. No, bardzo przyjemny spawn rape na sam początek, prawda? Tylko ja, jakiś koleś jesteśmy na serwerze. Tylko nasza silna wola powstrzymuje to, żeby gra nie zamieniła się na pregame. 8 przeciwników w Royalsach gwałcą nas kompletnie. Mikael mnie nawet teabagował. Ale oglądajcie ten komentarzyk do końca, zobaczycie, co stanie się w ogóle pod koniec rundy. Wydaje mi się, że wynik was bardzo zaskoczy i bohater tej całej rundki też bardzo was zaskoczy. A czy nie, przepraszam. Wynik was bardzo zaskoczy, jeżeli patrzycie na to, co się dzieje między... Znaczy już się teraz wynik wyrównał. Ale bardzo was pewnie zaskoczy końcowy wynik tej rundy, jak już mówiłem. Ale nie za bardzo was zaskoczy to, kto jest jej głównym bohaterem. <laughs> Jeden z wielkich problemów BF, które ta gra teraz ma niestety. <laughs> Ale cóż, no tak już bywa, nie? Niespecjalnie da się teraz tym zbytnio walczyć, ale cóż. <laughs> Przepraszam, dzisiaj jestem troszeczkę może niewygadany. Troszeczkę tak zablokowany. Ogólnie chciałem dzisiaj strasznie nagrać ten Team Fortress na żywo. Może to jeszcze zrobię. Kurczę, w sumie jest godzina 12. Może na popołudnie bym się wyrobił. Dwa filmy na jeden dzień. Nie, możecie mi zostawić w komentarzach jakieś tam wiadomości, czy nie chcielibyście czegoś takiego. Dzisiaj sobie po prostu chciałem na spokojnie z samego rana usiąść przy komputerze, nagrać taki właśnie refleksyjny odcinek o tych moich 3 latach na YouTubie. I miejmy nadzieję, że nie będą to tylko i wyłącznie 3 lata, tylko jeszcze kolejne 3 i będą one znacznie bardziej kolorowe, ciekawe i zabawne niż te 3 ostatnie, niż te 3, które właśnie dobiegły końca. Miejmy nadzieję, że po prostu zaczyna się nowy rozdział i że będzie w ogóle zajebiście i że wy też, i że ja, i wy będziecie się świetnie bawić. Przepraszam, wezmę znowu łyczka herbatki. Naprawdę wybaczcie, jeżeli dzisiaj jestem kompletnie zamulony, ale po prostu mam jakiś taki, nie wiem, jakąś taką zwiechę. A, cholera jasna. Patrzcie na tego O, widzicie? Dopiero jak zginąłem, to wtedy mnie uleczył, nie? Co za kutas normalnie. Tak to teraz wygląda. Nie.
Ach, ta herbatka. Kurczę, i w tym momencie właśnie kończy mi się pomysł na to, co dalej mam mówić, nie? No cóż, no, <laughs> bywa, prawda? <laughs> Ostatnio, no nie wiem, no kurczę, już nie wiem, co mam powiedzieć. A, właśnie. Właśnie. Już wiem, o co mogę jaki temat mogę poruszyć. Mój wczorajszy filmik, mój wczorajszy poradnik. Wiecie co, wielu z was odebrało to jako mój trolling, jako nieudany trolling. No. Niestety, wiecie co, jedna rzecz, która jest nieudana, to wasz sposób myślenia, jeżeli myśleliście, że to jest trolling, bo to nie jest trolling. To jest BFH. To jest BFH w 2014 roku. Słuchajcie, no popatrzcie. Easy wprowadzili do gry te bronie, prawda? Po to, żeby gracze ich używali. Oni nie wprowadzali broni z myślą, że kurczę, to będzie nubskie i nikt nie będzie tym grał i że będzie wszystkich trzeba ten kikować z serwerów i tak dalej, to będzie zabronione. Nie, oni to wprowadzili po to, żeby ludzie to kupowali, grali z tym, oczywiście no, grali, próbowali, kupowali, prawda? Żeby po prostu pieniążki wpadały i tak dalej. No ale jeżeli, kurczę, by wprowadzali do gry bronie, które z miejsca miałyby być, nie wiem, zakazywane na serwerach, no to kurczę, nie zarabialiby zbyt dobrze, prawda? Także z ich perspektywy to są bronie jak najbardziej słuszne, jak najbardziej. O, właśnie w tym momencie sprawdzam sobie w ogóle tablicę wyników i to jest właśnie nasz niechlubny bohater tej rundy. Zajebiście, prawda? Słuchajcie, te bronie zostały wprowadzone do gry po to, żeby z nich korzystać i to nie jest, wiecie, to nie jest tak, że to jest nubskie z założenia easy. To jest nubskie, bo my po prostu w końcu doszliśmy do wniosku, że są to kompletnie gówniane bronie i absolutnie nie powinno się nimi grać i tak dalej. No ale nie zmienia to faktu, że jednak zostały wprowadzone do tej gry i ktoś z nich korzysta, prawda? No i oczywiście easy korzystają z tego, że ktoś je kupuje i sobie nabijają kapsy dalej pieniążkami. Ale to nie był do końca trolling, tylko po prostu taka bardziej satyra, nie? No, nie wszyscy to chyba do końca załapali, ale większość całe szczęście załapała. Nic. Dobra, słuchajcie, przepraszam, jeżeli ten odcinek był taki troszeczkę zwierzchowy i w ogóle, ale naprawdę dzisiaj jestem jakiś taki trochę nie w sosie. Dobra, tylko tablicę wyników wam pokażę. Ta nasz haker kochany, kochaniuteńki i ten. Ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, elo. Narka, moje szwagry. Yo!